Co tutaj robimy? Jest to miniliga, trzecia edycja miniligi. Mamy tutaj aktualnie w rozgrywki teraz dwóch zespołów. Forma tej miniligi wygląda tak samo jak poprzednie dwie. Spotykają się chłopaki z rocznika dwa sześć, dwa siedem. Są to chłopaki z, reprezentujący klub L K S Pogoń Imielin.
Jak się, <laughs> jak się nazywa wasza drużyna?
Nasza drużyna nazywa się Rambutan.
Co roku są wymyślane różne nazwy, na przykład owoców, warzyw.
Wczoraj obchodził urodziny. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
No ja już tu jest chyba sześć siedem lat. Jestem taki atmosferowicz bardziej. Ja, ja lubię dać atmosfera. No śmiesznie po prostu.
No to co, w jakiej drużynie gracie? Jak się nazywa wasza drużyna?
Pitaja. A wie pan czemu?
Nie.
Bo nam wszystkie punkty pitają.
Nie? Będzie w sieci, co? Oczywiście ta miniliga trzecia bardzo chętnie zaprasza wszystkich tutaj obserwatorów, kibiców. Można zobaczyć chłopaków z Imielina, na jakim poziomie wyszkolenia technicznego są. Serdecznie zapraszamy każdą niedzielę godzina trzynasta do godziny szesnastej. Serdecznie zapraszam.
Instagram, Antoś, podłoga Ficek, wiadomo, trzeba się promować.
Kuba, dwie podłogi, Kulik, trzynaście.
Małpa Woja przez dwa A i dwie podłogi.
siedem siedem podłoga Tomek, zapraszam bardzo. I Max Kroczek, ze spacją.
Po prostu pat. Można śmiało wchodzić.
A moje Rog Filip.